Cześć, mam na imię Miłosz i witam Was jak co tydzień na kanale Perfumolog. Dość dawno nie było filmu z Waszymi kolekcjami, dlatego też chciałbym dzisiaj pokazać kilka zdjęć perfumowych, które od Was otrzymałem. Natomiast przypominam, że chwilowo nie przyjmuję więcej kolekcji. Chodzi o to, że uzbierało mi się ich zbyt dużo i póki co chciałbym pokazać wszystko to, co mi zalega i dopiero wtedy wznowimy naszą zabawę pod tytułem Pokaż swoją kolekcję. Zanim przejdziemy do zdjęcia numer 1, jak zwykle zachęcam Was do tego, abyście odwiedzili sklep zapachniści.com.pl, który jest partnerem mojego kanału. Możecie tam znaleźć perfumy w przeróżnej postaci, zarówno niepełnych flakonów perfum, ale także próbek już od 3 ml i uważam, że jest to fajne miejsce, jeżeli chcielibyście przetestować coś nowego, ponieważ asortyment tego sklepu jest naprawdę spory. Znajdziecie tam zarówno perfumy niszowe, jak i mainstreamowe. Dodatkowo przypominam o kodzie rabatowym o treści Perfumolog, który pozwoli Wam kupić wszystkie dekanty, ale także niepełne flakony perfum o 10% taniej. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz przejdźmy już do kolekcji numer 1 i jak sami widzicie, być może nie jest duża, ale całkiem przyzwoita i moimi ulubionymi perfumami spośród wszystkich, jakie się tutaj znajdują, jest oczywiście flakon Chanel. Ta wersja to naprawdę świetnie podane cytrusy, kremowe cytrusy wraz z drzewem sandałowym, z wetywerią. Niektórzy twierdzą, że Chanel Allure Homme Edition Blanche pachnie jak ciasto limonkowe i faktycznie coś w tym jest. Ja perfumy te uwielbiam za to, że z jednej strony jest to zapach cytrusowy, ale nie banalny i moim zdaniem one mocno rozwijają się w czasie, co jest ich ogromną zaletą. Widzimy tutaj również jedno pachnidło niszowe i oczywiście mam na myśli Xerjoff Erba Pura. Co prawda ja nie jestem fanem tej kompozycji, natomiast nie dziwię się, dlaczego te perfumy zdobyły tak dużą popularność. Są to perfumy typowo owocowe, ze sporą ilością piżma, ale ich ogromnym atutem są monstrualne parametry. Te perfumy naprawdę ciężko zmyć ze skóry. Trwałość jest całodniowa, projekcja ogromna. Widzimy tutaj również klasykę w postaci Versace Blue Jeans. Jest One Million, czyli zapach troszeczkę bardziej młodzieżowy i świetny letniak, czyli Dior Homme Cologne. Przepiękna kompozycja, być może prosta, nieskomplikowana, ale bardzo energetyczna, pobudzająca. Świetny zapach na lato, którego wypsikałem cały flakon. Jest tutaj również Carolina Herrera Bad Boy Le Parfum. Akurat te perfumy bardzo lubię i uważam, że są troszeczkę niedoceniane. Jest to kompozycja skórzano-korzenna z takim lekkim twistem zielono-słodko-mdłym. Naprawdę uważam, że zapach ten zasługuje na większą uwagę. Gratuluję kolekcji, pomimo tego, że być może nie jest zbyt duża, to wydaje się przemyślana. Czas na kolekcję numer 2 i nie da się nie zauważyć, że właściciel jest fanem marki Loewe. Zresztą wcale mnie to nie dziwi, ponieważ uważam, że są to naprawdę dobre perfumy. Oczywiście pierwszy zapach to Podstawowa siódemka, zapach doskonale znany w naszej perfumowej społeczności. Kolejny zapach to Plata, Loewe Plata. Fajne połączenie mandarynki z imbirem. Nie są to być może mega popularne perfumy, ale uważam, że w tej cenie warte uwagi. A czarny flakon to Loewe Anonimo. Creed Viking moim zdaniem znacznie lepsze pachnidło niż przereklamowany Aventus. Jest również Hermes H24. Wspominałem o tym niejednokrotnie, że o ile nie przepadam za wodą toaletową, to EDP uważam za świetne pachnidło i jedną z najlepszych zeszłorocznych premier. Kolekcja jest naprawdę fajna, bo z jednej strony widzimy tutaj klasykę, chociażby w postaci Terre d'Hermès, który jest pachnidłem, które często powtarza się na waszych zdjęciach, ale jest tutaj również kilka zapachów, które już zostały wycofane i dość ciężko je kupić. Mam tutaj na myśli oczywiście Guerlain L'Homme Ideal w wersji Cologne. Jest to zapach wycofany, a bardzo szkoda, bo moim zdaniem był to najlepszy zapach z całej linii. Kolejny wycofany zapach to Hermes Eau Très Fresh, ale ja chciałbym się skupić na jeszcze większej perełce. I mam tutaj na myśli Kenzo Tokyo, naprawdę fajne perfumy imbirowe. Miałem flakon, niestety się go pozbyłem tylko ze względu na to, że na mojej skórze nie były to zbyt trwałe perfumy, ale sama kompozycja była naprawdę fajna. Są tutaj również flakony, które dość mocno polecałem, m.in. genialny Bois Imperial. Są to jedne z moich ulubionych perfum. Mancera Cedrat Boise również bardzo często używałem tych perfum. Bulgari Man in Black. Niestety te perfumy wydaje mi się, że przeszły reformulację. Kiedyś wydaje mi się, że posiadały znacznie lepszą projekcję oraz trwałość. Natomiast zainteresował mnie tutaj zapach Muglera i oczywiście mam na myśli Fly Away. Chyba nigdy nie widziałem tych perfum w waszych kolekcjach. Jest to zapach, który od dawna mam zamiar przetestować, ale jeszcze nie było okazji. Ostatnim zapachem, na którym chciałbym się skupić, jest Givenchy Gentleman Only. Moim zdaniem mega niedoceniane perfumy. Nie mam pojęcia, dlaczego w naszej perfumowej społeczności nic się o nich nie mówi. A dla mnie jest to jeden z lepszych zapachów typowo biurowych, bo on z jednej strony jest dyskretny, ale szalenie elegancki i przyjemny w noszeniu. Jest to zapach typowo drzewny, ze sporą ilością pieprzu. Naprawdę gratuluję, uważam, że posiadasz świetną kolekcję. Zresztą mogę przyznać, że mamy chyba podobny gust, ponieważ wiele z tych perfum używam na co dzień i praktycznie można powiedzieć, że posiadasz perfumy na każdą okazję, na każdą porę roku. Jeszcze raz gratuluję. Zobaczmy na kolekcję numer 3. Jest tutaj coś, co bardzo mnie cieszy, a mianowicie spora ilość odlewek dekantów. Oczywiście oznacza to, że właściciel sporo testuje, nie skupia się na kupowaniu flakonów, ale chce poznać jak najwięcej zapachów. Uważam, że to świetne podejście. Ale skupmy się na flakonach. Pierwszym zapachem od lewej na samej górze jest oczywiście Gucci Guilty Absolute. Jest to zapach moim zdaniem ekstremalnie ciężki jak na mainstream.
Oczywiście w naszej perfumowej społeczności te perfumy zdobyły duże uznanie za swoją bezkompromisowość, bo jest to zapach, który z pewnością nie spodoba się przeciętnej osobie, która wchodzi do Douglasa czy Sephory i szuka przyjemnych perfum. Jest to zapach skórzany, ale ta skóra posiada taki wydźwięk jak coś lakierowanego. Niektórym te perfumy kojarzą się z pomalowaną ławką. Słyszałem również opinię, że roztopiony lak pachnie jak właśnie te perfumy Gucci. Ja co prawda nie jestem fanem akurat tych perfum skórzanych. Uważam, że jest tutaj coś, co mnie drażni, mianowicie właśnie ten pierwiastek lakieru. Niemniej jednak należy docenić kompozycję za to, że jest odważna. Nie jest to zapach, który ma się przypodobać jak największej liczbie ludzi. Obok stoi Mancera Oud Lemon Mint i jest to jedyny zapach tej marki, jaki posiadam w swojej kolekcji. Zresztą bardzo lubię te perfumy. Jest to połączenie nieco syntetycznego agaru wraz z migdałami, a także nutami cytrusowymi. Kolejnym świetnym zapachem typowo wiosenno-letnim jest Eldo You or Someone Like You, czyli perfumy zielono-miętowe. Naprawdę świetny, naturalny zapach na lato. Zresztą wydaje mi się, że jest to chyba jeden z lepszych zapachów marki Eldo, pomimo tego, że nie jest to coś skomplikowanego, coś wymagającego, to bardzo komfortowo nosi mi się te perfumy. Jest tutaj również Acqua di Parma w niebieskim flakonie, co oczywiście sugeruje nam to, że jest to zapach typowo letni. Z serii tych właśnie letniaków jest ich dość sporo, a także dwa klasyki, które zwróciły moją uwagę. Chanel Egoist, a także Dior Fahrenheit, czyli klasyka nieco już zapomniana, perfumy troszeczkę bardziej dojrzałe, być może troszeczkę bardziej wymagające. Niemniej gratuluję kolekcji, uważam, że posiadasz świetne pachnidła i testuj jak najwięcej, bardzo podoba mi się takie podejście. Kolejna kolekcja i od razu moją uwagę zwrócił zielony flakon i jest to moim zdaniem przegenialny zapach. Kiedyś nagrałem zresztą taki film, gdzie pokazałem kilka zapachów, które moim zdaniem są najbardziej niedoceniane spośród wszystkich perfum i gdybym miał wymienić jeden, jedyny tylko flakon, który moim zdaniem jest najbardziej niedoceniany, a uważam, że to świetne perfumy, to właśnie byłby to ten zapach. Są to przepiękne wieczorowe perfumy, miks cedru, kardamonu, ale także herbaty. Coś pięknego, nie mam pojęcia, dlaczego nikt nie interesuje się tymi perfumami. Uważam, że zasługują na znacznie większą uwagę. Oprócz tego jest tutaj jeden z moich ulubionych świeżaków i mam tutaj na myśli Versace Eau Fresh. Bardzo fajne perfumy typowo letnie, o dość nietypowym otwarciu. Oprócz tego dwie Prady, Prada Luna Rossa Ocean, którą całkiem niedawno polecałem na swoim kanale, ale także Prada Luna Rossa Carbon, czyli moim zdaniem lepsza wersja Dior Sauvage. Jest to również zapach ze sporą ilością ambroksanu, ale podany jest ten ambroksan w znacznie bardziej łagodny, przyjemniejszy sposób. Widzimy także Lalique Encre Noire Sport, czyli najbardziej przystępną wersję spośród całej rodziny, natomiast uważam, że równie świetną jak dwie pozostałe. Gratuluję kolekcji, a także dobrego gustu, a w szczególności zielonego flakonu. Kolekcja numer 5. Chyba nigdy nie wspominałem na swoim kanale o Hugo Boss Energize, a moim zdaniem niesłusznie, ponieważ jest to naprawdę ciekawe pachnidło, już totalnie zapomniane, bo jest to dość stary zapach. Niby są to perfumy aromatyczne ze sporą ilością cytrusów, ale jest to podane naprawdę w fajny sposób. Nie ma moim zdaniem podobnych perfum. Sprawdźcie sami, bo te perfumy nie są zbyt drogie. Po raz kolejny widzimy Hermesa H24, a także Mancerę Oud Lemon Mint. Jest również Lalique Encre Noire, tym razem w podstawowej wersji. Środkowy rząd to m.in. Dolce & Gabbana Light Blue Eau Intense. Moim zdaniem jeden z najlepszych zapachów typowo letnich. Dla mnie są to wakacje zamknięte w butelce, a obok perfumy, które uważam za świetne, które dość krótko były na rynku, ponieważ już zostały wycofane. Nie mam pojęcia dlaczego i oczywiście mam tutaj na myśli Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme Blue Electric. Świetny zapach, który był moim zdaniem bardziej nowoczesną wersją La Nuit de l'Homme, zapachem znacznie lepszym, no ale niestety już go nie ma na rynku. Perfumy na samym środku to Afnan Supremacy Not Only Intense i jest to jawny klon Nishane Hacivat, zresztą bardzo udany, posiadam odlewkę i dość często zdarza mi się aplikować te perfumy. Kolejne dwa flakony to perfumy, które również posiadam w postaci odlewek i które również często aplikuję z przyjemnością. Oczywiście mam tutaj na myśli Prada L'Homme, czyli przepiękny, czysty zapach irysowy, moim zdaniem jeden z najlepszych perfum typowo biurowych, ale mam tutaj na myśli również Jazz Club, który jest świetnym tytoniem, niezbyt wymagającym, ale przyjemnym w noszeniu. Gratuluję świetnej kolekcji. Kolekcja numer 6. Na największą uwagę moim zdaniem zasługuje deklaracja od Cartiera. Te perfumy po prostu warto znać, bo jest to ponadczasowy klasyk autorstwa przegenialnego perfumiarza i oczywiście mam tutaj na myśli Jean-Claude Ellena. Jest to również twórca Terre d'Hermès, natomiast deklaracja to mega złożone perfumy, natomiast przygotujcie się na sporą ilość kminu. Nie każdy jest fanem tej nuty, natomiast moim zdaniem jest to pachnidło przełomowe. W ogóle jest tutaj sporo klasyki, m.in. Eternity, czyli aromatyczno-zielone perfumy, które kiedyś cieszyły się znacznie większą popularnością niż ma to miejsce dzisiaj, a także perfumy, do których mam ogromny sentyment, bo był to jeden z moich pierwszych flakonów i oczywiście mam tutaj na myśli Azzaro Chrome. Spośród całej tej kolekcji najchętniej przytuliłbym do własnych zbiorów Toma Forda Oud Wood, Uważam, że z serii Private Blend jest to jeden z lepszych zapachów. Jak sama nazwa wskazuje, perfumy typowo agarowe ze sporą ilością nut drzewnych. W tej kolekcji również widzimy Mancerę, ale tym razem jest to Instant Crush, czyli klimaty Baccarat Rouge 540. Są to perfumy szafranowe o nieco przykurzonej waniliowej bazie. Kiedyś posiadałem swój flakon. Uważam, że jest to naprawdę przyzwoita kompozycja i jedne z lepszych perfum Mancery. Pomimo tego, że znajduje się tutaj sporo klasyków, to widzimy również perfumy raczej z tych nowoczesnych i oczywiście do takich perfum możemy zaliczyć m.in. Dior Sauvage czy Bleu de Chanel. Gratuluję kolekcji, posiadasz naprawdę sporo fajnych pachnideł. Kolekcja numer 7 i widzimy tutaj kilka arabskich klonów, m.in. Lattafa Asad, czyli perfumy, które chyba miały imitować Dior Sauvage Elixir. Jest również Afnan 9 PM i jest to jawny klon Jean-Paul Gaultier Ultra Male. Oprócz tego widzimy dwa popularne flakony marki Versace i oczywiście mam tutaj na myśli Pour Homme, który jest świetnym zapachem uniwersalnym, ale także Eros w wersji Eau de Parfum, czyli jest to Eros, ale nieco bardziej gładki, być może nieco bardziej dojrzały. Obydwa te zapachy uważam, że są świetne. Cała rodzina Eros moim zdaniem jest warta uwagi. Na górze są również perfumy Zary. I wiecie co? Perfumy Zary naprawdę są warte uwagi. One kompozycyjnie wypadają świetnie. Jedynym mankamentem jest to, że na mojej skórze przeważnie są nietrwałe, natomiast w tej cenie uważam, że czasami możemy trafić perełkę, dlatego też warto, testujcie, jeżeli tylko macie okazję. Dziękuję za przesłanie zdjęcia i gratuluję kolekcji. A teraz czas na ostatnią już dzisiaj kolekcję i będzie to coś naprawdę wow. Na pierwszym zdjęciu widzimy 5 zapachów marki Initio i niestety nie znam wszystkich, ale z tych, które znam, mogę opisać chociażby Rehab, którego ludzie często porównują do Spice Bomba. I być może delikatne podobieństwo jest, natomiast Rehab to pachnidło znacznie lepsze, znacznie lepiej zmieszane, bardziej gładkie. Jest tutaj również sporo lawendy, czego ja osobiście nie wyczuwam w Spice Bombie i dość ciężko porównywać te perfumy, ponieważ moim zdaniem Rehab to pachnidło o dwie półki wyżej. Na środku widzimy Oud for Greatness i jest to zdecydowanie najbardziej popularny zapach tej marki. Bardzo ceniony w perfumowej społeczności, natomiast ja nie jestem fanem akurat tego pachnidła, ze względu na to, że szafran zawarty w tej kompozycji jest podany w bardzo szorstki, bezkompromisowy, inwazyjny sposób. W podobnych klimatach znacznie bardziej podoba mi się Haltane, którego zresztą mam w swojej kolekcji, którego bardzo często aplikuję. Perfumy z jednej strony podobne, ale moim zdaniem bardziej zaokrąglone, bardziej gładkie, nie tak inwazyjne. Kolejne zdjęcie tej samej kolekcji i widzimy m.in. Nishane Sultan Vetiver. Jeżeli jesteście fanami wetywerii w perfumach, to ten zapach może się okazać waszym świętym Graalem. Sentymentalnie spoglądam na Montale Honey Oud. O ile nie jestem fanem tej marki, to były to moje pierwsze niszowe perfumy. Kolejnym świetnym zapachem jest oczywiście Nasomatto Baraonda. Jeden z lepszych zapachów typowo alkoholowych. Moschino Toy Boy, perfumy, o których dość często wspominałem. Jedyne perfumy różane, jakie posiadam w swojej kolekcji, pomimo kiczowatego flakonu uważam, że jest to świetny zapach. Na kolejnym zdjęciu widzimy trzy Kiliany. Niestety ja znam tylko Angel's Share. Przepiękne perfumy, gdzie wita nas koniak, ale z czasem one zmieniają się w kierunku pralin wraz z cynamonem. Świetny zapach typowo zimowy, świetny jakościowo i tak prawdę mówiąc bardzo chętnie zobaczyłbym ten flakon w swojej kolekcji. Kolejne zdjęcie to całkiem pokaźna rodzina Parfums de Marly. Z przodu widzimy trzy zapachy damskie, mianowicie dwie Deliny, które są świetnym zapachem. Jest to połączenie róży, bardzo rześkiej, radosnej róży wraz z rabarbarem. Cassili niestety nie znam, natomiast jeżeli zobaczysz ten film, to napisz mi proszę w komentarzach, który z zapachów męskich Parfums de Marly, biorąc pod uwagę, że posiadasz tak dużo flakonów tej marki i używasz ich na co dzień, napisz proszę, które perfumy są twoimi ulubionymi. Kolejne zdjęcie to klasyka w postaci Dior Eau Sauvage i o ile wersja podstawowa to zapach nieco oldschoolowy, tak wersja Cologne to przepiękne cytrusy wraz z ziołami, ale właśnie bez tego oldschoolowego klimatu. Posiadałem flakon, wypsikałem, natomiast wersja Parfum to już nieco cięższe perfumy, nieco bardziej przeznaczone na chłodniejsze pory roku. Pomimo tego, że jest tutaj spora ilość cytrusów, to jest również elemi, a zapach posiada naprawdę dość spory ciężar. Najciekawsze jednak jest ostatnie zdjęcie i jest to perfumowa waga ciężka, perfumy marki Xerjoff. I niestety nie znam wszystkich tych perfum. Lira. Jest to ciekawy zapach, gdzie dominują takie nuty jak karmel, wanilia, ale także cytrusy i te perfumy pachną trochę tak jak ciasteczka cytrusowe. Oprócz tego Naxos. Moim zdaniem lepsza wersja Muglera Pure Havane. Te perfumy często są porównywane do Muglera, natomiast o ile Mugler to trochę ulepny zapach, to Naxos jest zdecydowanie bardziej subtelny, pomimo tego, że tutaj również tytoń gra pierwsze skrzypce, to jakościowo te perfumy są kilka razy lepsze. Jest tutaj również Erba Pura, o której wspominałem wcześniej. Ciekawym zapachem jest Fortinats. Jeżeli popatrzycie na skład tych perfum, to mogłoby się wydawać, że jest to prosty, typowo letni świeżak, natomiast te perfumy ewoluują w dość dziwnym kierunku i pomimo tego, że W składzie zobaczycie naprawdę lekkie nuty, to niektórzy porównują te perfumy w bazie chociażby do takich perfum jak Roża Enigma, także sprawdźcie sami, ponieważ te perfumy mają naprawdę sporo do zaoferowania, pomimo tego, że skład tego nie sugeruje. Na szczególną uwagę zasługuje również Aleksandria 2, czyli przepiękne perfumy typowo drzewne ze sporą ilością agaru. Jakość tych perfum jest kosmiczna. Jedynym problemem dla mnie jest to, że one projektują na mojej skórze na kilometr. Naprawdę, aby móc cieszyć się z tych perfum, ja aplikowałem mikropsiki. Jest to dosłownie pół psika, aby te perfumy mnie nie zmęczyły, natomiast trzeba oddać im to, że jakościowo jest to genialna kompozycja. Jestem pod ogromnym wrażeniem Twojej kolekcji, naprawdę są to pachnidła świetne jakościowo, niestety nie wszystkie znam, natomiast gratuluję. I to byłoby na tyle, napiszcie proszę w komentarzach, która kolekcja zrobiła na Was największe wrażenie, chociaż jest to chyba pytanie retoryczne, biorąc pod uwagę ostatnią kolekcję. Zostawcie proszę łapkę w górę dla lepszego zasięgu. Widzimy się za tydzień, do zobaczenia, cześć!